PFRON dał powiatowi gnieźnieńskiemu więcej pieniędzy na rehabilitację zawodową i społeczną. Pomoc będzie lokowana w dwóch ważnych obszarach działalności na rzecz osób niepełnosprawnych. Skorzystają na niej w pierwszej kolejności ci wszyscy, którzy wcześniej złożyli wnioski, a nie zostali zakwalifikowani do wypłaty środków.
Zarząd Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych dokonał ponownego podziału środków dotyczących powiatów i dzięki temu powiat gnieźnieński zyskał dodatkowe środki w kwocie czterysta dziesięć tysięcy osiemset dwadzieścia siedem złotych na potrzeby osób niepełnosprawnych. I Zarząd Powiatu Gnieźnieńskiego, wychodząc naprzeciw oczekiwaniom, ale także widząc rosnące potrzeby osób legitymujących się orzeczeniem o niepełnosprawności, będzie rekomendował w dniu jutrzejszym, to jest dwudziestego piątego września, Radzie Powiatu Gnieźnieńskiego podział tych środków w ten sposób, aby przeznaczone one były w kwocie ponad trzysta dziesięć tysięcy na dofinansowanie do przedmiotów ortopedycznych i środków pomocniczych, ale także na dofinansowanie do likwidacji barier technicznych i w komunikowaniu się. Dlaczego te dwa zadania? Ponieważ mamy, drodzy Państwo, koniec września, a procedura dotycząca ewentualnych wizji lokalnych, jeżeli chodzi o inne zadania, takie jak likwidacja barier architektonicznych, która wymaga wizji w miejscu zamieszkania osoby niepełnosprawnej, ale także podpisania umowy, znalezienia ekipy remontowej, która dokona tej likwidacji tych barier architektonicznych, a także rozliczenie się później przez osobę niepełnosprawne, niepełnosprawną z instytucją, mogłaby rodzić problem wywiązania się z terminu. Dlatego środki te są przeznaczone przede wszystkim na dofinansowanie do aparatów słuchowych, do pieluchomajtek, do likwidacji barier w komunikowaniu się, tutaj przede wszystkim do mówików, czyli dla, na urządzenia dla osób, które mają problemy zdrowotne z narządem mowy, ale także dofinansowanie do elektroniki typu laptopy dla osób, które są więźniami swoich domów i mogą komunikować się tylko z tą przestrzenią zewnętrzną dzięki tego typu elektronice. Dzisiaj w pierwszej kolejności dzięki tym środkom będą rozpatrywane ponownie wnioski, które przeszły ocenę formalną pozytywną, a ze względu na brak środków i wyczerpanie już puli, która została przyznana w lutym bieżącego roku, będą w kolej, w pierwszej kolejności. Natomiast po przeanalizowaniu tych wniosków zachęcam osoby legitymujące się orzeczeniem o niepełnosprawności do tego, żeby składać jeszcze wnioski. Dzisiaj, jeżeli chodzi o dofinansowanie przedmioty ortopedyczne i środki pomocnicze, zostało złożonych ponad dwa tysiące czterysta wniosków, wypłaconych zostało do dwa tysiące sto dwudziestu Numeru wniosku, natomiast jeżeli chodzi o likwidację barier technicznych i w komunikowaniu się, zostało złożonych ponad dwieście pięćdziesiąt wniosków, sto pięćdziesiąt uzyskało dofinansowanie. Więc teraz po przyjęciu przez Radę Powiatu Gnieźnieńskiego i wprowadzeniu tych środków do budżetu powiatu, pochylimy się ponownie nad tymi wnioskami, będziemy informować te osoby, które już złożyły wnioski w tym roku, a w kolejnej części będziemy rozdzielać te środki na kolejne wnioski, które wpłyną, mamy nadzieję, i trafią do osób niepełnosprawnych zgodnie z ich zapotrzebowaniami.
Wnioski można składać w Powiatowym Centrum Pomocy Rodzinie i tam także są udzielane bliższe informacje na temat dofinansowań.